Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. I dziś mamy premierę zdrapki Żabka Szczęścia. Zdrapeczka za 5 zł. Tak się prezentuje, taka zielona. Szukamy wygrywających liczb. Nie mamy żadnych symboli specjalnych ani mnożników. Tabela wygranych jest 7 stopni od 5 zł do 200 tysięcy. Ja mam na dzisiaj 7 sztuk. I zaczynamy numer 50. Zobaczmy, co tu będzie. 21, 3, no i fajna warstwa, 26 oraz 1. A mam 35, 19, 30, 24, 23. Drugi rządek 22, 28, 17, 4 oraz 2. Kontrolne, gdzie tu będą? Tu. Tak, tutaj są na dole, czyli 50 przegrana. To zobaczmy jedynkę. I szukamy 1, 21, 30 oraz 3. A u mnie 28, 16, 19, 2 oraz 4, 33, 12, 13, 31 i 29. Nie ma nic też w jedynce. Następna to numer 31. I tu wygrywające liczby to 6, 19, 30 oraz 18. No wreszcie wygrana jest 6. Jest druga 18 i jest 19. Jedynki nie mam. 21 nie ma. 16, 29, 24, 28 i 33. No tak ładnie to zaczęli. Szkoda, że nie cała. No dobra, sprawdzam. 5, 18 dyszkę i tutaj piątka, czyli 20 zł.
Można 20? Tak, 20 zł jak najbardziej można wygrać. Także numer 31 wygrana. Kolejna numer 26. I tu mam tak 22, 24, 25 oraz 3. A moje 23, no właśnie, tego brakowało. Czwórka, kolejny bok, 15, 7, 29, ale jest 24, czyli jest wygrana. 8, 30, 26 nie ma i 2, a pod 24 wpada 5 zł. I tu mamy kuku. Dobrze, kolejna zdrapka, numer 30. I tu jest wygrywająca 24, 14, 21 i 4. A ja mam 17, 3, 22, 25, same boki i 8, 15, 34, no akurat tutaj brakło z tą czwórką na końcu, 28, 12 i 2. Ta już nie ma nic. Co tu mamy? Ostatnie dwie. Numer 29. Wygrywa 17, 33, 13 i 21. A ja mam 14, 34, no nie fajnie, 12, 24, 23. Nie ma nic. Dalej 9, 31, niestety nie, 18, 35 i 6. No to nie ma wygrywających żadna. Tak, jest przegrana. I ostatnia zdrapka numer 28.
A tutaj mam tak 33, 3, 24 i 22. Takie liczby. A ja mam tak 32, 14, 26, 23, 12, 2, 17, 6, 1 i 16. No okej. Jest tutaj sporo przegranych, raczej większość, ale są też dwie wygrane. Na 35 zł mam odzyskane 25. Także dyszka na minusie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Życzę Wam udanych premier. A jak Wam się spodobało, to zasubskrybujcie, zostawcie łapeczkę. I oczywiście zapraszam na moje kolejne odcinki. Pa!